Jest! Jest, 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 jest. Huu. Ty. Ty, ty, to było chyba prostsze niż tamta noc. To mi się udało za dziesiątym, dwudziestym podejściem. Dobra. Jeden dzień do imprezy. Muszę patrzeć, czy się nagrywa. O. I wypuść mnie, dziadego. Masz mnie wypuścić. Wypuść mnie. Czemu tam Spring Bonnie? Znowu ten plusz teraz głupi. Tego nie lubię. Dobra. E, to za mało czasu. Dam ci pięć sekund na ruszenie się. <laughs> Nie, nie dam ci czasu na ruszenie się. Zbyt źle. I don't care. Dobra. I tutaj znowu wam zrobię cięcie. Jak przejdę tą noc, to... Ty w ogóle... <clears throat> E, przez to, że zrobiłem cięcie, nie pokazałem. To był Nightmare. No. O, zero dni do przyjęcia. <laughs> Wow, twój brater jest niezłym dzieciakiem, nie? To jest zabawne. Yy, czemu nie pomożemy mu przyjrzeć się bliżej? On to pokocha. Nie, później. Yy, Come on, guy. Yy, pomóżmy mu się bliżej przyjrzeć, czy coś takiego. O nie. O nie. Nie. Do everyone. Słyszeliście go? Chcę być bliżej. Aha. I chłopaki. A e. Co jeszcze się bardziej... <laughs> e, powiedział, że chce dać Fredbearowi kiss. Na trzy. Raz, dwa, o nie. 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 Extras, Nights, Extras.
No. To jest jakiś... O Jezu, z tym walczyłem. Noc piątej ciatygo. Lóż, to jaki malutki ty. On jest, on jest wielkości jego, jego nogi. Znaczy mniejszy. Dobra. E, no to pokażę, znowu wam zrobię cięcie i już idziemy do nocy szóstej. Dom, dom, dom. Boże święty, ale to było ciężkie. O Jezu, dobra. To będzie ostatnia minigierka, tak? Mam rozumieć. O kurde. Czy mnie słyszysz? Nie wiem, czy mnie słyszysz. Proszę. Jesteś zepsuty. Dalej jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Da- dalej w to wierzysz? Wciąż tu jestem. Poskładam cię z powrotem w całość. O kurde. No generalnie bad ending, nie? Że sad... Smutny ten ending. A jest druga gwiazdka. I mamy teraz Nightmare Mode. Om nom nom. Om nom nom. On, Jezu, wygląda, jakby chciał się przytulić. Nie? To tak się... Wow. Siema, siema. Nie? No, taki kwadratowy, a nagle taki, taki model, kurde, wow, taki Terminator. Taki kwadratowy i Terminator. Dosłownie, nie? Dobra. To w, w kolejnym odcinku, to będzie prawdopodobnie ostatni odcinek, będziemy robić uh, Nightmare Mode i dwadzieścia, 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 dwadzieścia. dwadzieścia, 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 dwadzieścia. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia.
Nie wiem, chyba muszę najpierw Night- Nightmare Mode zrobić, żeby odblokować tryb dwadzieścia, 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 dwadzieścia. Yy. Więc ja was żegnam, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Never.